Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zmienić tapetę w telefonie Samsung. Na początku przytrzymujemy palec w dowolnym, wolnym miejscu na ekranie, a następnie wybieramy opcję tapety i styl w lewym dolnym rogu. Teraz wybieramy opcję tapety i tutaj możemy wybierać z polecanych, z graficznych, z różnych kolorów. Możemy też wybierać z dynamicznych tapet lub z Samsungowych. Możemy też wybrać zdjęcia z galerii. Wybieramy zdjęcie, które chcemy ustawić, a następnie wybieramy, czy ma być ono ustawione na ekran startowy, czy ekran blokady lub na obydwa. Następnie wybieramy opcję dalej. I gotowe w prawym górnym rogu. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.